Przedstaw liczbę w postaci jednej potęgi. Zobacz, mamy tu wszędzie trzy do dwudziestej, ale jest to dodawanie, więc tutaj wzory na potęgi za bardzo nam nie pomogą, ale troszeczkę sprytu gdybyśmy wykazali, to zobacz, to jest inaczej trzy do dwudziestej. Gdybym wyłączył to poza nawias, to trzy do dwudziestej razy ile da trzy do dwudziestej? Razy jeden. To mamy tą trójkę. Znowu, gdybym tu wyłączył i zapytał trzy do dwudziestej razy ile da trzy do dwudziestej? No razy jeden. I ostatnia trójka też razy jeden. Otrzymamy trzy do dwudziestej razy w nawiasie trzy, inaczej mówiąc to jest trzy do pierwszej i tu już mamy wzory, w związku z czym pozostaje nam trzy do dwudziestej pierwszej. W ćwiczeniu B mamy dwa do dziesiątej dodać. No i teraz można by też to rozpisywać, ale ty już chyba wiesz, że minus dwa do dziesiątej to to samo co dwa do dziesiątej. Zatem możemy sobie teraz dwa do dziesiątej wyłączyć poza nawias i znowu mamy jeden dodać jeden. To jest dwa do dziesiątej razy dwa, inaczej mówiąc dwa do pierwszej, a to jest dwa do której? dwa do jedenastej. Mamy tutaj pięć razy dodawaną taką samą liczbę, więc mógłbym napisać pięć razy ta sama liczba, pięć do siódmej. Zobacz, jak szybko można to zrobić. Zatem to jest pięć do pierwszej, a tu już mamy wzór, wykładniki się dodaje. I otrzymaliśmy wynik pięć do ósmej. Wyraźnie widać tutaj mamy sześć do ósmej i sześć do siódmej. Wspólnym czynnikiem, który możemy wyłączyć poza nawias, to jest sześć, do której potęgi? Do tej mniejszej, czyli do siódmej. Co nam zostanie z pierwszej części? Z pierwszej części zostanie nam dwadzieścia jeden razy, uwaga, sześć. Dlaczego sześć? Bo tu było sześć do ósmej. Dodać z drugiej części, co nam zostało? dziewięćdziesiąt.
Zatem mamy to już wyłączone poza nawias. Zostaje nam sześć do siódmej i wykonajmy sobie to, co jest w nawiasie. sto szesnaście dodać dziewięćdziesiąt, to mamy sześć do siódmej razy dwieście szesnaście. A czy dwieście szesnaście można zapisać jako sześć do potęgi jakiejś? Tak, to jest dokładnie sześć do trzeciej. Wykładniki przy mnożeniu o tych samych podstawach dodajemy. I mamy wynik naszego zadania. Jaki tutaj mamy wspólny czynnik, który można by wyłączyć poza nawias? siedem do trzynastej. Zatem spróbujmy to zrobić. Co nam zostanie z pierwszej części? Trójka minus. Co nam zostaje z drugiej części? Czwórka. No więc mamy siedem do trzynastej razy minus jeden. Więc to będzie minus siedem do potęgi trzynastej. Zobacz, masz tutaj na pewno dziewięć do kwadratu, dziewięć do trzeciej i dziewięć. Można by dziewiątkę wyłączyć poza nawias, ale jeśli zauważysz, że dziewięćdziesiąt dziewięć to jest dziewięć razy jedenaście, to będzie można wyłączyć nawet więcej przed nawias niż dziewiątkę. Spróbujmy zapisać. To, co nie wykonujemy, przepiszmy sobie. Mamy pięć razy dziewięć do sześcianu, dodać i te dziewięćdziesiąt dziewięć to jest dziewięć razy jedenaście. A te dziewięć razy jedenaście było mnożone jeszcze przez dziewięć, czyli masz dziewięć razy dziewięć to dziewięć do kwadratu razy jedenaście. Równa się. Teraz wyłącz sobie wspólny czynnik poza nawias. Co będzie wspólnym czynnikiem? dziewięć do kwadratu. Zatem wyłączę dziewięć do kwadratu przed nawias i patrzymy. Z pierwszej części zostało dwadzieścia pięć. Z drugiej części zostało pięć razy, uwaga, dziewięć, bo wyłączyliśmy tylko do kwadratu. Dodać jedenaście. No to spokojnie teraz przeliczmy. dziewięć kwadrat razy dwadzieścia pięć dodać czterdzieści pięć i dodać jedenaście. To jest dziewięć kwadrat razy osiemdziesiąt jeden. No a przecież wiemy, że osiemdziesiąt jeden to jest dziewięć do kwadratu. Podstawy te same, wykładniki dodajemy.
Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.